Zrobiłam Steve'a z Minecraft w Live dwa D i stał się pełnoprawną pacynką do animacji. Zobaczcie jak. Jak dotąd moje animacje robiłam używając P N G pacynek lub rysując je klatka po klatce. Jednak przy tak dużym popycie na animacje i treści okołoanimacjowe jest to dla mnie niemożliwe, żebym mogła robić dla Was animacje regularnie, więc wpadłam na inny pomysł. Zrobię model Live dwa D dokładnie taki jak do VTubowania. By the way, ten odcinek nie jest tutorialowy, tylko taki bardziej w stylu B T S, co nieco z niego wyciągniecie i też Wam wrzucę parę fajnych tutoriali, więc warto zobaczyć, ale jak chcecie się nauczyć, jak tworzyć takie modele krok po kroku, to dorzucam Wam całą playlistę na modele trzy D, dwa D i P N G, więc sobie je obczajcie, a ja lecę z robotą. Ogólnie cały ten projekt to była naprawdę ciekawa zabawa. Musiałam go zaprojektować tak, żeby mieć go zrobionego na dosłownie piętnaście kroków do przodu, w sumie w tym wypadku sto dwadzieścia trzy kroki do przodu przynajmniej. Dlaczego? No, musiałam przewidzieć ewentualną zmianę skina, zarówno na męski, jak i żeński, więc musiałam przewidzieć fizykę włosów. Dodatkowo musiałam mieć go zaplanowanego, mm, no, na tyle starannie, żeby był w pełni animowany, ale żeby był możliwy do edycji. A ponadto moim największym ograniczeniem było zrobienie go w darmowej wersji Live dwa D, a darmowa wersja ma naprawdę bardzo dużo limitów. Na przykład do wyboru mam tylko trzydzieści suwaków i ani parametru więcej, więc cały pełny ruch modelu musiałam zaplanować tylko w trzydziestu suwakach. I tak to jest naprawdę mało. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że to moje pierwsze podejście do takich modeli, bo raz już robiłam takie, ale w gacha, więc było nieco łatwiej. Ale polecam Wam sobie na tym poćwiczyć tworzenie VTuberów, jeżeli jeszcze nie umiecie, lub nie lubicie rysować, albo nie chcecie tracić próbnej licencji do Live dwa D w ciemno. I uwierzcie mi, jak się pozna ten program, to naprawdę da się zrobić fajne rzeczy w tej darmowej wersji. W idealnym projekcie model miał mieć pełny obrót w trzystu sześćdziesięciu stopniach, ale jest to nierealne, więc uznałam, że zrobię model tak, że będzie obracać się tylko do boków i potem zrobię kopię modelu i podmienię teksturę tak, żeby imitowała tył modelu. Przez co w animacji będę tylko podmieniać model na frontowy i tylny. Jak kogoś nie stać, no to trzeba improwizować, prawda? Kolejnym krokiem po zaprojektowaniu działania modelu było przejście do rysowania. Klasycznie zaczęłam od szkicu z lekkim zaznaczeniem, które części mają być oddzielne i potem nadszedł czas na line art. W przypadku kanciastego modelu poszedł on dość gładko. Oczywiście na tym etapie każda część powstaje oddzielnie. Oddzielnie ręka, oddzielnie zęby, oddzielnie wnętrze ust, język, oko, źrenica, wszystko, no wiecie. Kolejnym krokiem było kolorowanie i tak warstwa po warstwie powstał model, który trzeba teraz animować w Live dwa D.
A jak kogoś interesuje, w czym rysowałam, to w Clip Paint Studio. Jest on płatny, ale jak ktoś chce fajny, darmowy, to polecam Kritę albo Medibang. Dla przykładu mój model, który teraz widzicie, którego używam, powstał w Medibangu, więc da się zrobić całkiem sympatyczne rzeczy w tym programie. Wracając do modelu. Wrzuciłam plik P S D do Live dwa D i zaczęłam ustawiać kości i dodawać ich ruch do parametrów. I tutaj kończy się ta przyjemna część i nadszedł czas na najtrudniejszą. Wydawałoby się, że robienie obrotu kostki będzie proste, prawda? Ja też tak na początku myślałam, ale nic bardziej mylnego. Do tego musiałam wzorować się tym tutorialem i troszeczkę poćwiczyć. Jest to tutorial, jak zrobić kostkę w Live dwa D, ale tylko na płatną wersję, więc musiałam znowu improwizować. Ale zrobiłam takie coś. Prawie się udało, prawda? To, co wywnioskowałam z tego ćwiczenia, to to, że bez narzędzia kleju się tutaj nie obejdzie. Ważne było, żeby przykleić ściany boczne do krawędzi twarzy. Potem jakoś to sprasować i potem manipulować tym w parametrach. Tutaj kolejny przydatny dla Was link. Bardzo pomogła mi ta strona, gdzie obracałam sobie kostkę w zależności jak potrzebuję i udało się zrobić głowę. Siedziałam nad tym z dobre parę dni. By the way, nie wszystko nagrywałam, bo nie planowałam robić tego filmu, ale potem uznałam, że czemu nie, więc niektóre elementy aż do zrobienia ust to rekonstrukcja lub nagrania telefonem, które wysyłałam, żeby pochwalić się znajomym. I tak macie pozdrowienia od moich kotów w tle. W każdym razie, po tym jak zrobiłam głowę, miałam dość i nie robiłam reszty obrotu ciała. Zostawiłam to na koniec i przeszłam do robienia mimiki. Tutaj sprawa była dość prosta. Tu trochę ruchu źrenicą, tu mruganie. I jest to moment, w którym na karcie społeczność dostaliście tego gifa. I był to czas na przerwę nad pracą nad modelem. Wróciłam do niego jakoś po tygodniu i zaczęłam robić usta. Tak, to ten moment, w którym widzicie już progres. To była zaplanowana siatka na usta, ale potem uznałam, że będę je mieszać trochę z tutorialami na usta dla VTuberów, bo chcę, żeby te modele były funkcjonalne jako nie tylko do animacji, ale też do VTubowania, więc podczas rzeźbienia ust powstał taki miks i w ten sposób cała mimika została zrobiona. Następnie wzięłam się za animację torsu. Myślałam, że będzie działać podobnie jak głowa, ale jednak łatwiej było ją ogarnąć na oko. Tutaj troszeczkę zaszalałam i Steve potrafi się pochylać i odchylać, co może usprawnić animację. Jest tylko jeden mały problem, który może mnie blokować na kilka dni i są to ręce. Muszę coś z nimi wymyśleć tak, żeby nie urywał się line art. Oki, finalnie zrobiłam tak, że ręce jako jedyne nie mają obrotu, a tam, gdzie urywa się line art, to go po prostu dorysowałam.
Cóż, można i tak. Zrobiłam nogi, które działają tak jak tors. Początkowo miały być oddzielne, ale źle to działało, więc finalnie jest jako część obrotu torsu. I na koniec zrobiłam dwa parametry dla rąk i nóg, gdzie po prostu zrobiłam przełącznik, żeby raz odpowiednie kończyny się chowały, a raz żeby wychodziły na front i voilà! Steve gotowy. Jedyne co, to zostało mi go potestować na różnych płaszczyznach i zobaczyć, jak ten gwiazdor się sprawdza w akcji. I chyba jest to ten moment, w którym widzieliście tą animację. I uwaga! Tak wygląda w roli modelu do VTubowania. Jest w pełni sprawny, tutaj niby coś odstaje, tak mu trochę głowa, ale to są takie rzeczy, które w normalnej animacji da się ukryć. Są to klatki, które zawsze mogę skipnąć i animacja dwa D to w pełni wybaczy. Także mamy to. Nawet nie wiecie, jak wielki jest to krok. Ale jako że zrobiliśmy jeden krok, to trzeba zrobić i drugi. I to, co nam zostało, to teraz przerobienie tego Steve'a na każdego innego youtubera. Więc lecimy po kolei. Łapcie timelapsa kilku skinów i odgadujcie, co to za twórcy, a ja na końcu podam wam odpowiedzi. I uwaga, mamy to! Nie wiem, ile finalnie twórców wam wrzuciłam, pewnie tyle, ile zdążyłam, ale ogólnie na ten moment na liście mam ich stu dwudziestu trzech. Także troszeczkę pracy mnie jeszcze czeka. Niektórym twórcom musiałam na dodatkowych warstwach dorobić elementy takie jak włosy, grzywka czy nawet broda. I na ten moment mam dla was małe zadanie. Piszcie w komentarzach propozycje twórców, których powinnam dorobić, bo w ten sposób zwiększacie szanse na ich udział w animacji. Mam nadzieję, że efekt finalny Wam się podoba. Gdzieś pewnie macie, jak to wygląda i przykłady różnych youtuberów i dajcie mi znać, co o nich myślicie I oficjalnie możecie już wyczekiwać kolejnych animacji, bo to, co zrobiłam, naprawdę pomaga i naprawdę przyspiesza. Jeżeli film Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi i nie chcecie przegapić żadnej animacji o Minecrafcie, to zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. To tyle ode mnie, trzymajcie się cieplutko i papatki!